Witam serdecznie. Wieczór, trochę chłodniej w końcu. Pod wieczór. Na deszcz się nie zapowiada. Także jest pięknie. Wieczorową porą. A dzisiaj już osiemnastego lipiec. Ale jeżdżą, ale jeżdżą. Jutro w końcu piąteczek, piątunio, koniec tygodnia, koniec pracy. Będzie można odpocząć przez weekend w jakiś sposób. Po ciężkim tygodniu. Urlopy. Ludzie mają, ciężko jest. <clears throat> No ale tak było wiadomo, że w takim miesiącu inaczej nie będzie. No, jest luks. Trzeba żyć do przodu i dawać sobie radę. Pozdrawiam serdecznie i czekajcie na kolejny film albo live'a z ryb, z wędkowania już niebawem. Pozdrawiam, na razie, cześć.